Klub Młodzi dla Świata to nasz projekt mądrych cyfrowych. W działanie postanowiliśmy zaangażować lokalną młodzież. Po długich naradach z kilku pomysłów wybraliśmy jeden na stworzenie miejsca, w którym młodzi ludzie będą mogli rozwijać swoje pasje i zainteresowania. W tworzeniu klubu bardzo pomogły nam panie z Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Szprotawie. Połączyła nas wspólna sesja fotograficzna, która odbyła się z okazji Dnia Babci i Dziadka. Współpraca pokoleń nadal trwa. Podczas pracy nad projektem wykorzystywaliśmy różne nowoczesne technologie. Używaliśmy między innymi programu Canva czy ThingLink. Nasz klub posiada również fanpage na Facebooku, gdzie zamieszczamy posty dotyczące nowych członków czy organizowanych przez nas spotkań. Podczas zajęć z mądrych cyfrowych uczyliśmy się również o wartościach, takich jak asertywność, mądrość, kreatywność czy odwaga. O tym ostatnim opowiedział nam pan Krzysztof Sabaciński, zaprzyjaźniony z Miejską Biblioteką Publiczną w Szprotawie, podróżnik. Powstał cykl wystaw zatytułowany Pasje Młodzieży. Gazetka zmienia się co miesiąc. Pierwszym zorganizowanym działaniem klubu był wieczór poezji walentynkowej. Zaangażowaliśmy w niego zarówno osoby uzdolnione plastycznie, jak i wokalistów i poetów. Za pomoc bardzo dziękujemy seniorom, a między innymi pani Wandzie Wilanowskiej za przygotowanie pamiątkowych kartek. Z pomocą w rozwijaniu naszych pasji przyszedł nam późniejszy członek klubu, Dawid Patryk Kamil Konieczko. Przedstawił nam ofertę Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci, który podobnie jak nasz klub pomaga młodym rozwijać swoje zainteresowania. Dostaliśmy zaproszenie na warsztaty w czytelni komiksów i gazet Nowa, mającej siedzibę w Poznaniu. Warsztaty zostaną poprowadzone specjalnie dla członków klubu. Dziękujemy serdecznie! Jako klub staramy się też działać w naszej lokalnej społeczności. Organizujemy warsztaty z różnych okazji, dyskusyjne kluby książki, akcentujemy ciekawe święta i dni. Jesteśmy kreatywni i otwarci na nowe propozycje. Każdy klubowicz może wyjść z inicjatywą spotkania. Dbamy również o przyszłość naszych członków. Zorganizowaliśmy spotkanie z dyrektorem jednej ze szkół ponadgimnazjalnych, nad którą zastanawiał się jeden z nas. ósmego marca w Dzień Kobiet odbyła się największa jak dotąd impreza klubu. Była to Noc Artystów, podczas której klubowicze mieli możliwość wzięcia udziału w warsztatach malarskich prowadzonych przez lokalną artystkę. Mogli również uczyć się czegoś nowego od siebie nawzajem, prowadząc na przykład warsztaty taneczne. Wszyscy klubowicze wyszli z niej zmęczeni, ale szczęśliwi. Klub Młodzi dla Świata powstał z inicjatywy młodzieży dla młodzieży. Kreatywność rodzi kreatywność.